Cześć, siema, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym materiale. Z tej strony oczywiście nikt inny jak P_Z i dziś witam was w kolejnym omówczym gameplayu. Dziś temat odcinka takie pytanie, jakie następne DLC szykuje się do Farming Simulator 25. To mnie właśnie zainteresowało, bo drugi kwartał już się rozpoczął, i aktualizacja 1.7 już jest, Precision Farming zapowiedziany już jest w drodze, no to jeszcze zostało nam to właściwe DLC, które nam zapowiadają w Year 1 Season Passie. Także dziś chciałbym trochę poprzypuszczać, omówić, odnieść się. Na samym wstępie zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, zostawienia łapki w górę, podzielenia się swoją opinią w komentarzu, bo jestem ciekaw Waszej opinii, a może i też Waszych przypuszczeń. No i zaczynamy z tym. Zaczynamy z tym. Najpierw przenieśmy się do tego, co podają nam Gianci w kategorii moc w Year 1 Season Passie. Dosłowne tłumaczenie tego, co nam pokazują, czyli Performance on Plains and Prairies, jest to wydajność na równinach i preriach. Preria jest to formacja roślinna o charakterze stepowym, występująca w centralnej części Ameryki Północnej na wielkich równinach. Ze względu na znaczną zmienność wyróżnia się szereg typów prerii. Tego już wam nie muszę dyktować, bo tego nam nie interesuje. I tak, na samym wstępie można powiedzieć, że jakieś maszyny, które najlepiej pracują na preriach i płaskich terenach. Jeśli chodzi o preria, no to wiadomo, charakteryzują się one w Ameryce Północnej, tam ich najwięcej jest, więc moje pierwsze przypuszczenie to będą jakieś duże i kultowe maszyny. Takie mam na razie przypuszczenie. Jest to oczywiście przypuszczenie, nie mówię, że tak będzie. Już zaczną się pewnie komentarze, że o, co ty pieprzysz. Nie, ja tylko przypuszczam. Jeśli chodzi o dalsze jakieś przypuszczenia, trzeba zajrzeć do numeru 8 oficjalnego magazynu Farming Simulator. Więc teraz sobie otworzę, akuratnie to jest, uwaga, uwaga, na stronie 13 przy zakładce Year 1 Season Pass. Tutaj pisze, jest fragment. Podobnie jak w poprzednich latach, wybór maszyn dostępnych w grze zostanie znacznie rozszerzony. Niektóre z nich powalą nas na kolana. Dodamy jeszcze jedne z najbardziej kultowych, a także jedne z największych, jakie kiedykolwiek istniały w serii gier Farming Simulator. Czyli co? Moje przypuszczenia zaczynają się potwierdzać. Jednak są one troszeczkę podzielone. Są one troszeczkę podzielone, ponieważ Tam pisze, że kultowe albo jedne z największych, albo te, które powalą nas na kolana, więc trochę to jest takie dziwne. Ale jeśli chodzi o jakieś jedne z największych, czy które powalą nas na kolana, musimy jedne wykluczyć, któreś z tych, ponieważ wszedł już NeXat Pack i to już nam uzupełnia to jedne z największych albo te, które powalą was na kolana. A wiadomo, NeXat Pack niezbyt się przyjął, tak szczerze. No i te przypuszczenia troszeczkę zaczynają się spełniać, czyli jakieś kultowe i duże maszyny. Duże maszyny, jedne z największych. Myślę, że coś będzie to w stylu Big Bada, coś takiego, ponieważ takie maszyny dobrze pracują na płaskich terenach, szczególnie w Ameryce Północnej. Więc na ten dzisiejszy odcinek, bardzo krótki odcinek, takie jest moje przypuszczenie. Zachęcam was do zasubskrybowania mojego kanału, zostawienia łapki w górę, podzielenia się swoją opinią w komentarzu. A to już koniec tego odcinka. Ja się żegnam z wami i słyszymy się w następnych filmach. Do następnego! Cześć!